Ci dobre słowa powie, kuchnie dmuchnie, wycałuje. Oczywiście wciąż ta sama ukochana nasza mama. Patrzcie teraz, co się stanie, kiedy mamy się nie słucha. Łukasz właśnie je śniadanie, nie chce mleka, to siłkę.
Wychodźcie.
Oj, oj, mamo, brzuch mnie boli, jakbym najadł się fasoli, jakbym połknął gorzkie śledy, coś takiego we mnie siedzi.
Co, Łukaszku, opowiadasz? Przecież kłamać jest nieładnie. Wypij mleko, bułkę zjadaj, to ból zaraz też przepadnie.
Ale mamo, pić nie mogę tego mleka, choć mleko bardzo lubię, bo je brzuchem zapobiega.
I nie pije mleka wcale, coraz inne ma wymówki. A to głowa, a to palec, a to właśnie gryzą bówki. Mama prosi i namawia, ale on się nie poprawi. Czy tak wolno robić dzieci, jak to robi mały Łukasz? Nie, nie wolno za nic w świecie, trzeba zawsze mamy słuchać. Spójrzmy teraz na Kazika, który nigdzie chce sprzątać. Kiedy światło zmyka w kurze, grając się kotami. Chodź tu, Kaziu, pomysł sprzątać mieszkanie, wszystkie kurze mnie nie obchodzą. Ale Kaziu zaraz kłamie.
Z chęcią, mamciu, ci pomogę, lecz w tej chwili to nie mogę. Tak zmęczyłem się obiadem, że sam nie wiem, czy dam radę.
To odpocznij sobie, jak odpoczniesz, więcej
Już ten Kacper. Jednak
Jednak Kaziu nie ma chęci, znowu jak najęty kręci.
Jutro albo kiedyś indziej pozamiatam, obiecuję. Może mi ochota przyjdzie, to i kota ustatkuję.
Pomóż mamie, pomóż mamie, przecież trzeba, a ten Kaziu to leniwiec, tylko na taplanie ziewa, zamiast zmywać worek zjada.
głośno. Tak i wszyscy łapka.
Takich leni w tym przedszkolu to na szczęście nie ma wcale. Nie unika Mozołu, każdy z nas ma wiele zalet. I nie tylko na Dzień Matki chętnie mamom pomagamy. Nie za lalki, czekoladki, ale za to je kochamy. Że jedyne są na świecie, bardzo dobrze o tym wiemy. I tak dbają o nas przecież, że im z serca dziękujemy. Moja mama pracuje jak pszczółka, ale czasem idziemy na spacer. Bo wspaniała jest jej przyjaciółka, choć przeze mnie czasem cicho płacze. Dzień majowy w lesie, zbiorą się rusałki i zatańczą dla mamusi leśny taniec. Dzień majowy znikną smutki, a świat robi się malutki, tylko dla mnie i tylko dla niej. Dzień majowy znikną smutki, a świat robi się malutki, tylko dla mnie i tylko dla niej.
Odwagi.
Już konwalie i fiołki kupione, słodkie ciasto leży upieczone. Mamo, proszę, uśmiechnij się teraz i przepraszam, że zła byłam nieraz. Dzień majowy w lesie, zbiorą się rusałki i zatańczą dla mamusi leśny taniec. Dzień majowy znikną smutki, a świat robi się malutki, tylko dla niej i tylko dla niej. Dzień majowy znikną smutki, a świat robi się malutki, tylko dla mnie i tylko dla niej.
Zróbcie przejście. Wychodzimy, wychodzimy, drugi rząd.
Brawo!